Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Kingdom Hearts Dream Drop Distance. Oczywiście jesteśmy w Gridzie, słuchajcie, w świecie Trona. Na samym początku, chyba jako Sora, czekajcie, chyba jako ostatnio, tak, jako Sora skończyliśmy odcinek, więc dzisiaj sobie nim zaczynamy. Troszeczkę przeciągałem tutaj jego pasek, żeby po prostu nie zasnął, ale spokojnie. Riku też pogramy niedługo. Teraz tak, moi drodzy, troszeczkę się zmieniło, no nawet sporo w drużynie. Tak jak wam mówiłem i tak zacząłem troszeczkę <laughs> szkolić właśnie Sora oraz Riku i jak widzicie, Sora ma w tej chwili level 25, Riku ma chyba 22, więc nie powinno być żadnych problemów z przejściem grida, ponieważ tutaj poziom w tej chwili wskazuje nam gdzieś na 16-17. On się troszeczkę podniósł, ale i tak jesteśmy o wiele na o wiele <laughs> wyższym poziomie niż cały ten grid, cały ten świat. Teraz tak, moi drodzy, Drip Me Note. To by się przydało, żeby przedłużyć właśnie ten pasek, ale na razie tego nie będziemy kupywać. Tu są oczywiście składniki. Tak, co się zmieniło w drużynie, bo już też, czekajcie, zaraz zobaczymy. Spirits. Coś się zmieniło na pewno. Troszeczkę wyszkoliłem tutaj <laughs> moich podopiecznych. Ability Link. Nie wiem, czy czasem ten, o właśnie smoczek, nie ma już wszystkiego odblokowanego. Tak, wszystko ma chyba. Meteor Crash. O właśnie, to muszę dać tutaj Sorze, ponieważ Riku już to ma. Jest bardzo potężnym, słuchajcie, zaklęciem. Tylko że musimy dwa sloty na to poświęcić, ale warto. Uwierzcie mi, że warto. Na duże <laughs> ekipy to jednym hitem rozwalamy. Command Deck. Tak więc słuchajcie, Edit Deck. Coś musimy tutaj wywalić. Firagę. Tak, wiecie co, mam Firagę, ale wywalę ją i zrobimy tak. Remove, remove. Oj, kurczę, tylko Riku może tego używać, rozumiem. Czyli dobra, <laughs> zostawiamy tak jak było. Chociaż czekajcie, zrobimy tak. Spark Dive, wolę to dać, ponieważ to są takie jakby troszeczkę splaszowate ciosy. Uderzając w ziemię po prostu kilka jednostek naraz dostaje i można kilka właśnie takich samych ciosów tutaj dać. Na pewno lepiej się sprawdzi to. Dobra, moi drodzy, nie ma co. Ruszamy, ruszamy. Czekajcie, co mamy zrobić w ogóle? Go after the flying machine. A no właśnie, mamy podążać za tą latającą maszyną, którą widzieliście w ostatnim odcinku na samym końcu. Oczywiście taka brama, coś podobnego do bramy. Ci, co oglądali, słuchajcie, Trona tego nowego, to wiedzą, o czym mowa.
Zaraz zobaczymy, jak się tutaj <laughs> sprawuje nasza postać, ale już widzę, że bardzo mocna jest. Jeszcze sprawdzę, czy Keyblade jest dobry założony, ale chyba tak. Mam, słuchajcie, troszeczkę nowych ciosów, bardzo mocnych. Zobaczcie, jak teraz siekamy tym. Level 26. Nie no, powiem wam tak. Problemu nie powinno być żadnego w tej chwili. Biłem level w mocniejszym świecie, powiedzmy. W tym świecie chyba Pinokia. Tam jest oczywiście wyższy poziom. I nie było problemu, więc w tym świecie tym bardziej nie powinno tego problemu być. Okej, teraz tak, skąd ja przyszedłem? Dobra, idziemy tutaj na górę. Aerial Slam. To jest też dobry cios, też nowy. No, puszczaj. Obrona niestety zaaplikował sobie i nie mogłem nic mu zrobić, ale spokojnie. Okej, <laughs> za daleko byłeś, koleżko. Zmarnowałem tylko cios, ale spokojnie. On się i tak naładuje. Vivi! Był tam jakiś challenge dla Vivi, znaczy z imieniem Vivi. <laughs> Ale nie będę tego robił teraz. Nie no, naprawdę, mocne, nie? Mocne te ataki tutaj zadajemy, zobaczcie. Cura nie jest potrzebna w tej chwili. Okej, teraz tak, jestem tu na górze, nie? Rozumiem, stamtąd chyba przyszliśmy, więc spróbujemy zejść teraz tutaj w dół. Tak, jest tutaj wyjście jakieś. Sprawdzimy, czy w ogóle dobrze idę, ale wydaje mi się, że tak, chyba tak. Inaczej by nas nie puściło dalej. <laughs> Tak, od razu wszystkich rozwaliliśmy, to rozumiem. To rozumiem, moi drodzy.
Whoa! Oh, man!
Identify. State your handle, program.
I don't have any handles, but the name's Sora.
Verifying handle, Sora. Handle not found. Stray program recognized.
Hey! What?
Isolating for quarantine.
Whoa there! That is so unfriendly. Yeah.
Tak, ci strażnicy, słuchajcie, to są właśnie programy w tym świecie. Uważają nas za wirusa i tyle. Chcieli nas do kwarantanny wsadzić, <laughs> na co nie pozwolimy. Musimy je rozwalić wszystkie. I oczywiście lecieć dalej, aż spotkamy tutaj Sama. Dobra, chyba wszyscy na razie. Pięknie, jednym hitem, to rozumiem, to rozumiem. Też wracałem sobie, słuchajcie, do poprzednich światów, jak ekspiłem, pozbierałem większość skrzyneczek, naprawdę sporo tego znalazłem, dziadostwa. Dosyć fajnych ciosów tutaj poznajdowałem, cieszę się z tego bardzo. Wyekspiłem troszeczkę te stworki, jak widzieliście, jeden jest na maksa wyekspiony, co daje nam Meteor Crash, ale tylko jako Riku, a naprawdę to jest potężny czar w tej chwili. Wiem, że mówiłem, że czarów nie lubię używać, ale ten czar, <laughs> dla tego czaru zrobiłem wyjątek, ponieważ jest naprawdę mocny. Wow. Uwaga na te lasery. Dobra, jesteśmy wyżej. Oj, szkoda, że tak daleko. Cholera, no, <laughs> zejdź z tego. Super. Trzeba uważać, bo jakieś bomby nam rzucają pod nogi. Jest jeszcze jeden, tylko że on, kurczę, teraz tam zleciał na dół. Nie chcę za bardzo. Jest nawet dwóch. Dobra, nic z tego, musimy ich pokonać. Dobrze, mamy ich z głowy, możemy lecieć dalej. Chyba w dobrym kierunku, tak mi się zdaje. Nauczyłem się <laughs> skakać też, słuchajcie, na te wysokie platformy. I tak właśnie w ten sposób sprawdzam, czy czegoś nie ma na wyższych półkach. Więc powiem wam szczerze, że dzięki Flow Motion można się dostać na każde piętro. Nawet nie trzeba podwójnego skoku mieć. Zobaczcie, jak są fajnie odwzorowane te postacie.
He's alive.
Look at that boy's weapon. It's different.
But it's something you programmed, right, Dad?
Huh? No, Sam. No, I've never seen it.
What was that about?
Hey, that weapon.
Huh?
Can I see it?
Oh.
This is just incredible. What a program. The weapon and the wielder.
Program? Not me. This is called a Keyblade, and I'm Sora.
I'm Sam.
So this is like Tron's world, right?
You know Tron.
Yeah, I've met him and stuff.
Listen, that program you just fought was Tron.
What? That was Tron?
Tron used to be a good friend. Together, we created this place, the Grid. It was something, man. But then Clu staged a coup. I was exiled and Tron wound up getting derezzed. Or so I thought. Clu made him into a new program called Rinzler. That's the thing about programs. Mess with the code just a little, and their whole nature and memory can change.
But that's horrible! Most of this is over my head. But both Tron and this world do seem pretty different. Still, if that's really the Tron I know, we should change him back.
Bingo! And now you're up to speed. If we're lucky, Clu kept a backup of Tron's source code. He's a program, after all. He'd be methodical like that. <laughs>
So, if we get Tron's source code back from Clu, we can put him back to normal, right?
That's the idea.
Great! Thanks, mister.
Where are you going?
I'm going after Clu.
Do you even know where he is?
Nope, no idea.
What a strange user. You're nothing like Flynn or Sam. Come on, Sora. I'll show you the way.
Huh?
Cora, we have to keep moving.
Yeah. What are you gonna do if Rinzler attacks again?
If we're in a hurry, we have to take care of Rinzler first.
The two of us can handle him.
All right. Do what you can. Maybe you and Sora can help Tron.
Dad, no.
Relax, Sam. I have a feeling Sora is someone we can trust. Now you and me need to press on.
Okay. Cora, be careful.
You too. All right. It's you and me. You ready, Sora?
Yeah, let's do this, Cora.
Clu should be at the helm of his battleship, the Rectifier. We can get there with a solar sailer from the underground docks.
What's this? A keyblade.
Obtained Counter Rush. Dobrze, wiecie co, zabawnie troszeczkę to wygląda, że Sora to jest oczywiście animowana postać, jest tutaj łączona z prawdziwymi postaciami, ale to już było w Kingdom Heartsie. Przykładowo właśnie w świecie Piratów z Karaibów, tam także grają przecież żywi aktorzy. Oczywiście tu jest wszystko zrobione komputerowo, ale chodzi mi o filmy. I powiem wam fajnie, mi się to podoba. Jest zabawne, ale fajnie to wygląda. <laughs> Fajne jest takie połączenie tych światów. Nie wiem dlaczego, ale mam bardzo duży sentyment do filmu Tron. Może nie był jakiś najlepszy fabularnie, ale jakoś mi się podobał. No dobra, moi drodzy, musimy ruszyć oczywiście, aby odzyskać kod Rinzlera, czyli tak zwanego Trona, ponieważ został on zmieniony przez Clu. Clu to jest oczywiście ta zła kopia Flynna. Flynn go po prostu stworzył, a on przejął całą kontrolę nad gridem. Dobra, zapisane, super. Można lecieć chyba dalej, co? Czekajcie. Czy w tym kierunku w ogóle? Head for the docks, dokładnie. Słuchajcie, musimy do doków się dostać, a stamtąd na właśnie ten statek chyba. Więc spróbujemy to zrobić. Okej, teraz nie będę tutaj już, słuchajcie, jeśli trafię na przeciwników, to będę próbował po prostu wszystkich załatwić. Próbował. <laughs> Nie ma innej opcji, żeby nie załatwić ich. Zresztą szybko bardzo padają. Jak widzicie, na 3 hity mamy. Jeśli trafimy oczywiście, nawet na dwa, nawet na dwa.
Okej, tu jest jakieś wejście. Jest także save. Ciekaw jestem, czy to nie tutaj. Nie, nie zapisuj, bo przed chwilą to zrobiłem. Solar Sailor. To chyba o to właśnie chodzi. Myślałem, że w tych dokach będziemy troszeczkę dłużej, ale <laughs> dosyć szybko udało się stąd wydostać. Czekajcie, tutaj. Tutaj, moi drodzy, widzę, że są jakieś takie jakby regały <laughs> porobione, sektory. Jeden koło drugiego. O, jest akurat jeszcze skarb. Strasznie ciężko tutaj zobaczyć te skarby, bo są praktycznie zlewają się z otoczeniem. O, tu jest przejście, super. Kurczę, żadnego wyzwania teraz nie ma z tymi <laughs> przeciwnikami. Dobra, załatwiony. Wejdźmy troszeczkę wyżej. Chyba stąd gdzieś się dostanę, co? Tak mi się zdaje. Dobra, jestem na jakiejś górnej półce. Spróbujmy znaleźć to wyjście. A, właśnie, tutaj są te, słuchajcie... Cholera. <laughs> Takie działka, które można zhakować i tutaj na dole pojawia się kod destruct, autodestruct, co spowoduje, że te działko po prostu rozwalimy i zrobi się przejście. Okej. Grałem właśnie tutaj w tym świecie, ale jako Riku. Z Sorą dopiero zaczynałem i nie skończyłem tego. Dlatego mniej więcej wiem, co trzeba robić. Chodzi o te kody oczywiście, ponieważ droga jest całkiem inna w przypadku Riku i w przypadku Sory. W innych troszeczkę rejonach tego świata podróżujemy. Ja na początku mówiłem, że trochę to jest sztuczne wydłużanie, ponieważ dwa razy postaciami musimy przejść dany świat, ale drogi są troszeczkę różne. Przykładowo w Pinokio sami widzieliście, że Riku jest właśnie w Monstro, natomiast Sora już w tym Monstro nie był, tylko w tym świecie po prostu. Dobra, co tu mamy? Kolejne działko do zhakowania. Dosyć prosto co się robi. Shoot nie, auto, destruct. Dziękuję. Cholera, <laughs> chciałem w tamtego trafić, ale mi nacelował akurat automatycznie na kogoś innego. Nie szkodzi.
Rzut tym Keyblade'em też jest bardzo fajnym ciosem. Jeśli nas otoczy dużo jednostek, to wtedy możemy z tego skorzystać. Czekajcie, w tamtym kierunku chyba pójdziemy. Dużo pewnie tu skrzynek ominąłem, ale spokojnie, ja sobie wrócę po nie. Już nie będę przecież zawracał głowy wam zbieractwem. Okej, chyba dotarliśmy. No dobra, słuchajcie, stąd wyszliśmy, tak? Tam jest kolejne wejście, a z tej strony? Z tej strony także mamy wejście. Cholera, w którą stronę iść? <laughs> Super, ten jest cios genialny. Okej, i po wszystkim. I po wszystkim, moi drodzy. Stąd przyszliśmy, tak, stąd przyszliśmy. Czy tutaj nie ma czegoś ukrytego? Musimy <laughs> sprawdzić to. Ale chyba nie. O, jest tam chyba skrzyneczka, tak. Dziękuję bardzo. Teraz tak, tu chyba nie wejdę. Tak, to jest zablokowane, więc spoko. Idziemy w drugi kierunek. Super. Spark down. Strike rate. Nawet zbytnio leczenia nie muszę używać. Troszeczkę tam życia mi zeszło, ale jeszcze go mamy sporo, więc spokojnie. <laughs> Ekstra, tak to ja rozumiem grę. O cholera, złapali mnie w jakąś grawitacyjną kulkę. Jest przy okazji skrzyneczka, zaraz sobie ją weźmiemy. O kurczę, ten się schował. O kurde, co jest? Zakręciło się chyba w głowie Sorze. Ktoś mi tu confuse rzucił, bo w odwrotnych kierunkach po prostu podążałem, ale nic się nie stało. Dobra, panacja. Tu jest też skrzyneczka. Shield Cookie. Dobra, chyba tutaj zejdziemy, co? Tak mi się zdaje. Tam nic nie ma. Tak, tędy sobie zejdziemy i zobaczymy dalej. Tu możemy wejść na górę, spoko. I chyba tam trzeba iść nawet. Tylko wezmę jeszcze tą skrzyneczkę. Ice Dream Cone. Tam nic. To zabierzemy, super. Potionek.
Ekstra, załatwieni. Kurczę, tych <laughs> latających nie mogę tymi strajkami w ogóle trafić, więc lepiej chyba normalnymi atakami ich załatwić. Wszystko chyba tak. I tutaj chyba powinno być wejście. Jest wejście. Sprawdzimy jeszcze, czy czegoś tutaj nie zostawiłem. Być może jakiś skarb jest ukryty. Jest challenge. Nie będę tego robił. Wejdziemy do tych drzwi. Chyba jesteśmy już niedaleko. Dobra, chyba na górę, co? Podążymy tam na górę, chociaż tutaj na dół też można zejść, zaraz zobaczę. Są skrzyneczki i kilku przeciwników. Jedna skrzyneczka, co w niej jest? Paint gun, green. Super, mamy farbę zieloną. 10 chyba sztuk do pomalowania naszych stworków. Dobrze, moi drodzy, fajnie tutaj leci, bardzo szybko i sprawnie. To dla nas, dziękuję bardzo. Potionek, kolejny. No, <laughs> traf go. Cholera, na tych schodach nie mogę go trafić. Pięknie, mamy cię. W końcu. Teraz którędy? Chyba przed nami tylko <laughs> jest droga. Tu jest wszystko zablokowane, spoko. Za daleko. Dobra. Kilka osobników jeszcze do wyeliminowania. Level 27, Magic Increased. Cieszę się bardzo. Chociaż ze siły bardzo, bardziej bym był zadowolony, ale spoko. Czy ja dobrze idę? Chyba tak. Czekajcie, tutaj już jest save'ik. Możemy sobie coś kupić. Czekajcie, buy. Czy są jakieś przepisy? Nie ma, niestety nie ma. Okej, drop me not. Ja chyba tego kupiłem troszeczkę.
Miałem tego nie robić, ale zrobimy, słuchajcie. Chcę po prostu ten świat przejść jako Sora, później zacznę grać Riku. Dobra, czekajcie. Najpierw musimy zmienić sobie edit deck. Coś tam na razie zamienić. Na jedną chwileczkę. 20 mam tych przedmiotów, więc spokojnie mogę przedłużać pasek w nieskończoność.
Ah.
Dobra. Teraz zmienimy z powrotem. Edit deck. Circle right. Ok, dobra, wszystko jest w porządeczku. Ustawione, moi drodzy. Saving. Jak tam z czasem? 25 minut. Ok, słuchajcie, skończymy w tym miejscu. Następne sobie zaczniemy oczywiście od tego miejsca odcinek, więc jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę. Ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć!